Czuję się zawstydzona, bo stałam się dla ciebie ciężarem w tych trudnych czasach. Każdego dnia mam nadzieję na koniec wojny, ale sytuacja się tylko pogarsza. Od dwóch tygodni jesteśmy poza naszym domem, bo jest tam zbyt niebezpiecznie. Nie możemy znieść ciągłego zagrożenia bombardowaniem. Niestety musimy znów uciekać, tym razem na południe Gazy. Piszę to z łzami w oczach, nie widząc drogi wyjścia. Nie mogę patrzeć na moją rodzinę w takim stanie. Muszę znaleźć sposób na opłacenie transportu i kupno namiotu. Koszt namiotu i transportu wynosi około dziewięćset czterysta dolarów. Jest mi wstyd o to prosić, ale potrzebujemy pomocy, by przetrwać. Jesteśmy wyczerpani, ale nie poddamy się. Każda pomoc będzie dla nas ratunkiem.